Z kuszy, no.
Jest! Jest! Drugi idzie! O nie, teraz już mam przerąbane troszeczkę.
Ja biegam z wózkiem.
Aha, to będę wiedział, gdzie jesteś, tak? Jak cię znaleźć?
To byłeś ty chyba tam.
Gdzie?
Wow! To nie byłeś ty. To było dobre, jak rzuciłem w gościa, gościu to złapał i nie zabił.
<laughs> To jest skill.
Ojej.
Jak on szybko biega!
Pęk! Nie, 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 nie. Pęk! Pęk, kurczę, nie zdążyłem.
Ja myślałem, że to ty byłeś, bo tak też krzyczałeś, jak kogoś tu mordowałem. Wow! Rewolwer rządzi! Ja bym chciał życie jakieś. Ja mam szesnaście H P, ja zaraz zginę.
Humiliation.
Gdzie to jest jakieś życie? O!
Patrz! <laughs> Spojrzałem w bok i zobaczyłem gościa z beczką, tak jak będę zaczął lecieć.
Humiliation.
Kurde!
Ej, czemu nie mogę ma- nie chodzić?
Jest y, tab, jakby wiesz, włączony.
Co?
Włączyło się takie, o właśnie.
A, ja tak czemu tu nie mogę chodzić, ale rewolwer jest wymiatającą bronią w tej grze.
No co powiesz? O P.
Zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, nie? I kończymy to nagrywanie. Później może, możemy sobie jeszcze pograć, ale ja nie mam tyle miejsca. No! Czemu zginąłem od razu?
O!
Czekaj, jak zmienić team?
Złapałem gigantyczną szafkę.
A teraz ty jesteś tym, tym, w złych, a jestem do... No czemu ja ciągle ginę?
Nie!
Ej, tu się nie ruszać trzeba przez cały czas, czy o co tu chodzi?
Ja cały czas biegam. Mam trzy H P. Zabiłem się sam, super.
Morduję! A, ta beczka da...
Co to tak to jest?
Au!
Wstałem.
Humiliation.
Co?
O, shit, gościu ma bazukę! Jak? A to... Jezus Maria, to na hita bierze.
Za chwilę, dobra?
A, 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 ma szafę!
Ech, przepraszam.
Mam minus jeden, a ty Harry te, <laughs> ty masz zero.
<laughs> Gość po prostu stał i się gapił gdzieś do góry, ja go zabiłem. Co? <gasps> Jaki pistolet podniosłem! Mam tego machine guna, co go co kuleczkami strzela. O, widziałem właśnie padającego. Ła, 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 mam dwa H P też. A, nie strasz. Taylor Swift? To ze mną teraz? Czemu? Patrz. Widzisz, Taylor Swift jest teraz ze mną, a była przeciwnikiem, a, teraz, a ty jesteś dalej, durniu, przy, przeciwnikiem. No wiesz co? Ja, ja, ja jeszcze ci w dodatku nie, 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 nie byłem w stanie jeszcze ci zabić, bo ja cię nie widzę. Gdzie ty jesteś? Harry, gdzie ty jesteś? Gdzie ty tam się chowasz? Halo? Oła! Harry? Jesteś tam?
Humiliation.
O, o mam bazukę. Ale będzie by mnie... I mam w ogóle coś jeszcze. A czemu ammo do bazuki? Nie! Co ja zrobiłem? Rzucę drzwi granatami! Nie! A, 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 o nie! Tego chyba nie ma. <laughs> Jezus Maria. Czemu oni tutaj sami byli źli? Hello! A tam u góry jest bazuka. No proszę, tego nie widziałem. Chodź tu ty! O! Szafą będzie we mnie rzucał. Świnia niewychowana. O, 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 o. A tego ciągle nie ma. Nie kuszą, nie kuszą. Ja chcę kuszę. Yeah. Chodź! Chodź! O, o, oni mają szafy! Chodź! Nie wiem, czemu ja to robię. Co ja robię? Ja nie wiem, co ja robię. Czemu ja ciągle żyję? To jest w ogóle fascynujące. O, <laughs> zginąłem.